Jestem mega ciekaw, w jakim jest stanie, wiecie? I przetrwała bez problemu. To... Hmm. A nie. Siemano. Odkryjemy palmę. A co tam? Zobaczymy, pożyjemy. Dwa lata temu pod koniec stycznia ją wkopałem, wsadziłem, jest też film. Także zobaczymy, nie? Strona, pamiętajcie, i grupa, i... A. Prąd wyłączyć. Jestem mega ciekaw, w jakim jest stanie, wiecie? Chyba, z, nie wiem, z miesiąc jest to zakryta. O, kabelek. Nożyk. Hehe. Kurczę. Tada, proszę bardzo. Nie będę rozwiązywał jeszcze liści, bo w razie czego, żeby zawinąć. Wiadomo, pamiętacie, minus dwanaście spadło i mi z dwie trzy godziny nie grzało i nic się nie stało praktycznie. No, ewentualnie takie coś tutaj, to może coś tam się zrobiło, nie? Albo to było już z tamtego roku, ale palmie widać, że nic nie jest. Także to jest odporna. To jest Trachycarpus nainital. On się różni lekko krzywym pniem na dole niż fortunei. Zobaczcie. O, widzicie? On tak jakby skręca. No, Ale wiecie co, w tym roku też trafi Trachycarpus fortunei do gruntu, którego mam z nasionka. Także zobaczymy. Dobra, to na tyle. Czekamy, co tam dalej. Jak będzie, jak przyjdzie jakiś tam, znaczy się większy przymrozek czy coś, no tam poniżej minus ośmiu, no to wtedy owinę, no ile to. Pracował tu kabel grzewczy, który leży tam pod stołem, teraz pewnie go widzicie. Grzejnik był w razie, jak przywaliło poniżej minus dwunastu i tak dalej, ale było tylko raz. Myślę, że w tym roku już tak nie będzie. No najgorzej te deszcze, ale trachycarpus aż tak się nie boi. Ewentualnie zarzucę tą, tą agrotkaninę na łeb i tyle, nie? Pożyjemy, zobaczymy. No, przypominam jeszcze raz, że w styczniu ją dwa lata temu posadziłem, pod koniec stycznia i przetrwała bez problemu, to czemu teraz miałaby nie przetrwać? Dobra. Zobaczcie jeszcze środek. Wszystko gites. Nic nie wypada, nic nie wylata. I co? Na razicho, mistrzowie i mistrzyni kobietki. <laughs>